Panie Pingli.
Halo? Jak mnie słychać?
Serio?
Jak mnie słychać? Halo, halo? Mm.
Tak nie wolno. O nie. Nie strzelać. Ostatni raz mówię, ty mały złodziejaszku, nie ruszaj tego, co nie twoje. Bardzo mi przykro. Co to jest? Nic wartego twojej uwagi. Niestety widziałeś o wiele za dużo. Stań więc tutaj. To nie potrwa długo. Jasne. Daruj.
Halo, halo, jak mnie słychać? Czy na żywo już jesteśmy? Jak tam? Dzisiaj miał być odcinek, ale... Ale nie wypał, bo się nie nagrało.
Coś za jeden.
Chodzę i prawie już wszystko
Przepraszam, kim jesteś? Firt Skamander, a ty? Co masz w walizce? To mój niuchacz.
działa, już montuję, a tu nagle bum!
Masz coś na... Dlaczego na Davenstein to wypuściłeś?
Filmu nie ma. To nie ten.
Nie chciałem, jestem skromny, gdy widzi coś lśniącego.
No i co? Słuchajcie, jest dwudziesta, tak jak mówiłem w sumie na tamtym filmie, ale że on się nie nagrał.
Nie mogłeś wybrać gorszego modelu. Mamy tu trudną sytuację.
To go nie ma, o dwudziestej jest Turbo Drop i pięć kluczyków.
Zabieram cię.
No i za te pięć kluczyków
Magiczny G P S Stanów Zjednoczonych Ameryki.
zdobyłem. Zdobyłem yy, pa puncher. Mm, zdobyłem również diamentowe nogawice, ochrona cztery, niezniszczalność trzy, kula szlamu i proch. No i T N T. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest tego pięć, jest tego pięć. Yy, więc te pięć, na razie tylko tyle dostałem. Nic więcej nie. I teraz sobie przychodzę kopać. Znowu taki harmider. Wiem, że są straszne lagi. Słuchajcie, zginąłem i sobie naszykowałem kilofy. Będę sobie dzisiaj ogarniać wszystko. Dam za free kilo sześć trzy trzy, jasne, aha. A wiecie, co odkryłem? Odkryłem najlepszą rzecz. Ale nie wypał, bo się nie nagrało. Możesz.
Um, I ogólnie
Prawie. Już.
to się zakończyło. Nie no, strumień.
A tu nagle.
No.
Dlaczego tak?
I nie nagrał się film. Tak jak przedtem mówiłem. I właśnie nie wiedzieliście, a ja sobie przed y, na, nagrywaniem odkryłem takie coś. Właśnie jak mówili, że będzie turbo drop, to odkryłem sobie, zobaczcie, ukośnik, chest i zobaczcie, tu są takie kilofy, nie? Ale wy jeszcze nie wiecie, co kryje się tutaj tym kilofem pod myszką, a co kryje się tutaj, tylko obok myszki. A więc to jest zwyczajny kilof, który wiadomo mam, miałem w sumie. Ale tutaj mamy wydajność dziesięć, niezniszczalność cztery i szczęście trzy. Wydajność dziewięć, niezniszczalność trzy i szczęście trzy. Wydajność osiem, niezniszczalność trzy, szczęście trzy. No i wydajność sześć, niezniszczalność trzy, szczęście trzy, no cztery i wiadomo pięć, tak? pięć, trzy, dwa, pięć, dwa, pięć, trzy, dwa. I tam jakiś secik. Więc ja bym chciał najbardziej, jak mówię, ten kilo chciałem, ale że dostałem chyba ten lub ten, to też dobre. Dostałem to, to, tylko że tam miałem, to się zestakowało. No i to w sumie nic innego, więc... No i kule szlamu. No, to jest taki... Ten łuk, powiedzmy, uratował honor tego chesta. Bo tak to ja jestem strasznie zawiedziony co do tego. Tutaj mam już szczęście dwa, niezniszczalność trzy, a potrzebowałbym jeszcze szczęście jeden na przykład do niego. Hmm. Wydajność trzy będziemy mieli. Okej. Teraz co? O, jest. I jest szczęście trzy, tylko trzeba dobić ten level, sobie złączymy. Dam kilo. Okej, czekaj. M S G T U T U T A T O N G. Ja chcę kilof. Ja go spróbuję przechytrzyć. Bo to jest na stówę oszust, że on powie, hej, chodźcie się tepać do moim kilof. Oni się do niego klepną, on zrobi na kuboidzie klepę i nara. I to będzie tyle. A ja mu napiszę, że spoko. Jeśli to nie jest dla ciebie problem, to zapraszam na spawn. Na spawnie mnie nie zabijesz, nie, nie zabiję ciebie, nie oszukamy się. Pójdziemy w miejsce, gdzie nie ma osób, rzucisz mi kilo i po prostu was po, po sprawie. I tak się powinno załatwić interesy na różnych serwerach, jeśli nie macie zaufania do graczy.
Patrzcie, napiszę mu hona spawna, będzie bezpieczniej. Hona spawna, będzie bezpieczniej. Bo jakbym się do niego tepnął, to już bym miał mniej. dziewięćset trzydzieści albo nawet dziewięćset dwadzieścia. Coś. Niebo zabiorą, tepaj. Nie, bo w niektórych miejscach nie ma gry graczy. Bo w niektórych nie ma, miejscach nie ma gracza. Wystarczy, żebyśmy sobie chociaż poszli do takiego walonego miejsca tutaj, nie? I on by mi to rzucił i to skąd by taki ktoś, który ma awka, by wiedział, że yy, że rzuca mu kilof, nie? No to jest oszust, tak? Yy, słuchajcie, jeszcze będzie yy, będzie jeszcze rekrutacja do gildii, ale wszystkim dowiecie się w swoim czasie w filmie informacyjnym co do gildii. Yy, nie mam nic. Nic. Nie mam nic. Nie masz nic. Ino mało punktów. Ino mało punktów, a chcę kilof. A, czy już tego... Aha, dobra. Ino mało punktów, a chcę kilo. On ma dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem H P, ale to nie usprawiedliwia go w ogóle z tym, bo ja widziałem typa, który miał sześćset ileś, a dał, a chciałem go sklepać, bo miał y, dobry kilof. A mnie zabił, także to nie jest żadne usprawiedliwienie, bo jak on ma, on ma więcej, a ten będzie, a to mnie zabije, nie? O, wiecie o co chodzi, przecież tutaj każdy gracz tylko waruje na punktach. A oni bez punktów tutaj nie żyją, dla nich punkty się liczą, bo oni muszą wbić i podbić topę serwa, tak jak jest to na trailerze. I ten trailer zobaczyliście dwa miesiące temu, ja go oczywiście pozyskałem sobie z linku, no i proszę bardzo, jest już, macie, nagrywam, w końcu. Z tym turbie, turbie dropem, turbie dropem, turbie dropem. Kupię sobie szczęście trzy, wydajność cztery i teraz wystarczy, że połączę sobie te wszystkie. Jezus, już przez chwilę myślę takie, o kurde. Szczęście trzy, wydajność cztery. Teraz wystarczyła tylko wydajność cztery, czy tam trzy by wystarczyła, chyba nawet nie wiem. Jezu, myślałem, że to jest armor stand. Ale zobaczcie, nie no, turbo, z turbo dropem i z yy, szczęściem trzy, nie mów, że nie trafię na, żadn-, na, na żadną szkatułkę. <laughs> sześć pięć pięć buciki tutaj mówią, no. Kusząca propozycja, ale jak będą T P. Super będą T P. Ogółem teraz panuje, sorry, panuje moda na serwerze chyba taka, że y, animacje chodzenia mają wyłączoną i poruszasz się tak, jak będę wam pokazać. O, widzicie, że po prostu nogi ci się nie ruszają. I tak się ruszasz jak taki klocek Lego. Jakbyś ciągnął klocek Lego, tylko że w pozycji stojącej. Na razie zajmuję się secikiem. Wszystko niech sobie spływa. Papa. Okej. Dobra, kilof gotowy. Pyk, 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 pyk. Dobra, świetnie. Teraz trzeba tylko to wykorzystać, pinknąć tutaj. Niezniszczalność jeden. No to ja wolę sobie wziąć to. Resetować tą, tą. I wydajność dwa mamy tutaj. Wydajność dwa tylko. O, następna główka. Koksu. No chyba taki koksu nie był. Aha. A to tak nie, to tak, tak. No, nie. Główka gracza koksu. Ja nie chcę takich rzeczy. A gdzie mnie to po co mnie to tam? Dobra, miałam złote jabłko, jakiś typek mi rzucił. Widzę, że ten enderczyzn jest za mały. Koback. Powinien być backpack, to wtedy byłoby dobrze, ale mnie tutaj ścina. Tak bardzo. Ma, w miejscach nie ma bo takie małe zacinki. Gracza. Wystarczy, żebyśmy sobie chociaż poszli i coś się dzieje. Taki ktoś, który ma A W. Tak, dokładnie. Ja gadam z transmisji. X D D D D D.
Dobra, dwanaście minut mamy. Jakby co, wbijajcie. Polecam. Oczywiście, co prawda do live'ów może to nie jest zbyt najlepsza jakość czy coś, ale nie ma na razie jak za trapę T N T rzucaki. T N T to ja ci mogę, chłopie, dać. <laughs> Ale z rzucakami będzie problem. Z rzucakami będzie problem. E, słuchajcie, nie mieć e, wydajności pięć na serwerze jest to po prostu grzech. Bo słuchajcie, taką wydajność pięć może, może zrobić sobie każdy. Nie!